Witamy Was serdecznie dnia następnego.
Żyjemy.
Żyjemy i się grzejemy. <laughs> Plus jest taki, że nie deszczy, tylko wieje. A my musimy mało dojść do siebie i ogarnąć wszystkie berbetle. Właśnie dzwoni Łukasza żona do mnie, tak więc do zobaczenia.
O nie.
<laughs>
Ja.
Rezydencja państwa Olszewskich. Jak mogę pomóc?
No właśnie widzę, bo ten, on mnie zaczyna wkurzać. Co mu się dzieje z tym telefonem? Ani nie napisze, ani nie, nie odbierze, nic.
Wyglądało moje posłanie dzisiejszej nocy. Materac dmuchany pierwsza klasa. Dosyć miękko. <laughs> Poduszka też dmuchana i materac odegrał tutaj kluczową rolę, ponieważ mnie grzał całą noc. I dodatkowo schowałem go tutaj w pelerynę przeciwdeszczową, ponieważ ze ściany mam wodospad i kaskadami płynie woda. <laughs> Łukasz miał tutaj do dyspozycji, to jest bardzo świetny materac.
Bardzo, bardzo dobry, poduszkowy.
Poduszkowy śpiwór miał yy,
Z, z tego. Jakiś taki tańszy, nie, nic specjalnego.
taki tańszy wiosenny, ale nie martw za bardzo, ponieważ leżał tutaj koło wygaszonego kominka.
Kaloryfera.
<laughs>
Grzało mnie.
No, a na zewnątrz? A na zewnątrz?
Ja.
Dzień dobry. Be.
I na zewnątrz?
No, jest fajnie, jest fajnie, chodź. O! Widać w końcu chmury. O, jest widoczność masakryczna. Zobaczcie sami, jak przepięknie to widać wszystko. O, jest super dzisiaj. Ach. Chciałbym bardzo pójść na tamtą górę, ponieważ tam się rozbił samolot i można to fajnie zobaczyć. Postawiony pomnik ku pamięci pilotom, którzy zginęli właśnie na tym zboczu, ale mocno wieje dosyć. Nie pozostaje nic innego jak wypić kakao i iść poszukać jakichś ptaszków do focenia. Tak więc lecimy w końcu fotografować przyrodę.
Idzie. Się nie wywróć.
To mam skarpetobłonki.
Jestem.
Jej! To nasz, nasz kominek.
O!
Tam gdzie rzeczka sobie płynie.
Nie ma.
Jedziemy zobaczyć.
O.
Jedziemy zobaczyć, może jakieś foki będą. Huh. O, jesteśmy.
O.
Nic, tylko kąpielówki brać i pływać, co nie?
Tak. Zdrowie wasze. Gardło nasze.
<laughs>
Zobaczcie, jak zostawiliśmy pięknie nasz e, czterogwiazdkowy hotel.
Elegancko wysprzątane, drewienko ułożone, żeby to trochę podeschło. To jest jak jest.
Zostawiliśmy parę świeczek i owsiankę oraz zapalniczkę dla kolejnych ludzi.
Czyściutko, elegancko.
Oraz parę brykietów. <laughs> Tak więc do następnego razu. A my idziemy na machlupa.
Zobaczymy, co z tego będzie.
Murki są przepiękne, kupę lat mają. Z tym wszystkim, zobaczcie. Jest, jest kawałek, jest dosyć stromo. A samochód jest gdzieś tam. Jest i nasza czerwona strzała. Tam zaparkowana. A my byliśmy dokładnie centralnie naprzeciwko tych szczytów. <laughs> Wow. Nie udało mi się nagrać tego wejścia wczoraj, bo tak lało, że nie dałem rady nawet podnieść głowy do góry, ale dzisiaj na szczęście mogę nagrać drogę powrotną. <laughs> Super. Delikatny update odnośnie naszej wyprawy. Jesteśmy po przerwie regeneracyjnej w, w hotelu i wychodzimy teraz na wodospady, ponieważ znowu popadało i wody przybrało. Tak więc chodźcie z nami zobaczyć wodospady.
I, i znowu pada. Zobaczymy.
No. O, może pluska są.
O?
Może pluska. Mówią, że podobno jest tutaj złoto w tej rzece i jest ogólnie zakaz poszukiwania, wyposzukiwania złota. No.
Może, może znajdziemy jakąś żyłę. Nie?
<laughs> Polską żyłę?
Tak.
<laughs> No, samorodka znajdziemy.
Nie, taką pogodę.
Póki co korzystamy z okna pogodowego.
Tak. Idziemy prosto.
Tu wodospad na wodospadzie.
W takim intensywnym deszczu to chłopie.
E?
Widzicie znaki? Zakaz płukania złota. <laughs>
A my co idziemy robić? Szukać złota.
Tak.
Żartuję.
<laughs> Z wykrywaczem metali.
Pi, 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 pi.
Wow, to jakiś budynek był. Wow. No i gdzie to złoto?
Znaleźli wszystko.
Tutaj jest taki żwirek, żeby mogło być tutaj te złotko.
Ładnie, ładnie.
Nie? W tym tym.
Co? Puszczamy?
No. Skarpetki.
Ale woda kurde czyściutka, dobra.
Jeden z pierwszych większych wodospadów przed nami. Mega, mega dużo wody. <laughs> Mamy szczęście, że pada, bo normalnie jest troszeczkę mniej. Podejdziemy bliżej i Łukasz porobi nam zdjęcia. Także zobaczycie urok tego wodospadu. A po drugiej stronie przepiękne sekwoje.
I pozostałości budynków, bo tutaj przy tej drodze pobudowane są budynki z kamienia. Chyba przed setkami lat, bo wyglądają bardzo staro te ruiny. Tutaj na przykład przepiękna konstrukcja. Widać, tu był potężny, duży dom. Łukasz coś wypatrzył, chyba jakiegoś zwierzaka. Idziemy zobaczyć, Łukasz coś wypatrzył tutaj mega turbo fajnego. <laughs> A to wszystko wygląda mega turbo fajnie. O, o, jaka siła, masakra. O, zobacz. Masakra. To jest właśnie urok tych padających deszczy.